Siema wszystkim. Jestem na rybach, mam urlop. Spontanicznie przyjechałem na łowisko Pstrążna, pierwszy raz tu jestem. Najstarsza komercja w Polsce, tak mi się wydaje. Nigdy tu nie byłem. Przyjechałem we wtorek i po 2 godzinach już miałem dwa karpie. A teraz zaczęła się trzecia doba i jest bez kontaktu z rybą. Strasznie chimeryczne łowisko. Widać, ryba się pokazuje, ale z tymi braniami ciężko. Dużo już pomysłów wykorzystałem. Został mi tylko jeden pomysł i będę się go trzymał już do końca, a mianowicie, nie wiem, czy to będzie widać, dwunastki pop-upy. Małe przynęty na pop-upie. Takie coś. Nie wiem, czy da mi to jakąś rybę, najwyżej nic nie złowię, ale jedynie tylko to mi zostało z pomysłów. Nie wiem dlaczego te ryby nie biorą. Słyszałem tutaj od znajomych, od kolegów tutaj, co siedzą z boku, że właśnie ta woda jest taka zmienna, chimeryczna i może dlatego. Też jestem tu pierwszy raz, także też za bardzo nie wiem co i jak. No ale już mam dwie ryby, także na plus, ale chcę jeszcze coś dołowić i mam na to jeszcze dobę. Także no muszę się do tego przyłożyć. Za chwilę wywożę, jest chyba godzina 13, 14. Potrzymam to do wieczora, potem znowu przerzucę i tak zostawiam. Bo jak ma coś wejść, to wejdzie. Nie będę wywoził pod sam brzeg, tylko tak troszkę sobie bliżej to wywiozę i zobaczymy, co z tego będzie. Ogólnie jeśli chodzi o pogodę, to jest no taka na ryby typowo, nie? Non stop słońce, za chwilę pada, jest strasznie zmienna, nie ma upałów. To jest ten tydzień taki chłodny. No ale jak najbardziej na plus, tylko szkoda, że coś z tymi rybami nie tak. Także co, wywożę zaraz, potem jeszcze nagram co sypę. Wieczorkiem jak będę drugi raz wywoził, teraz tylko tak wywożę. Czekamy.
Nęcę takim miksem. Kukurydza, kulki, wiśnia, krab, jakieś tutaj konopie i to wszystko. Taki prosty miks. Tu jest bardzo płytko. Pokazuje mi 0,9 metra, a zostawię zestaw na drugim brzegu na około 1,2, 1,3. Cały czas płytko. <clears throat> Dobra, nagrywam z namiotu, pakuję się. Krótko na temat. Nic nie złowiłem, w ogóle zero kontaktu z rybą. Także co, kończę, jadę do domu, widzimy się w następnym filmiku. No trudno, dwa karpie wpadły, mogło być lepiej, no ale dobrze, że w ogóle dwa wpadły. Może tu jeszcze kiedyś przyjadę i spróbuję coś większego złowić. Na razie sobie odpuszczam, na pewno w tym roku. Także co, do następnego filmiku, trzymajcie się, cześć.